Moja babcia we Włoszech ma mniej. A stara jest już trochę. O. Dobra, to ja też tak zrobię. Zosia 100 lat! Kasi też? Kasia 100 lat! To zrobiłam to. Udało się. Wiecie co? Macie przyjaciół? Tak?
Tak.
Bo ja mam daleko. Bo moja najlepsza przyjaciółka to ona się wyprowadziła. I już się nie możemy codziennie widzieć. I ja bym chciała mieć dużo nowych przyjaciół. Mimo że Frida to najlepsza przyjaciółka, to jednak z kimś trzeba spędzać czas i się bawić, co? Pobawicie się dzisiaj ze mną? Tak? Ale fajnie. A umiecie zasypiać wieczorem?
Tak.
Zawsze?
Tak.
Czy czasami jest trudniej? Czasami jest trudniej. No, bo u mnie to jest tak, że od czasu jak Frida wyjechała, to jest trudniej. I tata mi powiedział, że się coś liczy, jak się chce zasnąć. Wiecie co? Takie zwierzęta tak skaczące i robiące tak o. Be! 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 O owce, tak. Owce i barany mi powiedział, że mam liczyć. I kiedy ja próbowałam i liczę. B, jedna owca. B, druga owca. B, trzecia owca. I nic. No to liczę dalej. B, czwarta owca. B, piąta owca. B, szósta owca i nic. No to liczę dalej. B, siódma owca. B, ósma owca. B, dziewiąta owca. B, dziesiąta owca i nic. Jak mi się nie chciało spać, tak mi się nie chce. I ja tak sobie leżałam sobie tak i sobie tak wymyśliłam, że przyjemniej niż liczyć owce, to jest liczyć szczęśliwe chwile. Wiecie? Liczyliście kiedyś szczęśliwe chwile?
O. Ty miałeś teraz szczęśliwą chwilę, nie? Bo brzuszek cię bolał i sobie prutnąłeś. Tak? I już ci lepiej, jest szczęśliwie. No, macie jakieś szczęśliwe chwile? Bo mnie właśnie te szczęśliwe chwile pozwalają przechodzić do snu. A sen to jest taka niesamowita kraina, gdzie wszystko jest fajne i jest trochę zaczarowanie i może się wszystko wydarzyć. I ja sobie tak pomyślałam, że księgarnia też jest taką zaczarowaną krainą, co? Trochę jak sen. Że wszystko się może zdarzyć. I że zawsze jest wesoło i mi się dużo uśmiecha. No. I tak sobie wymyśliłam, że skoro szczęśliwe chwile pomagają mi dostać się do snu, to może też szczęśliwe chwile pomogą nam dzisiaj dostać się na urodziny Zosi i Kasi. Dobrze sobie wymyśliłam? Tak? Zosia, tak? Kasia, pasuje ci to? A ty miałaś jakąś szczęśliwą chwilę? No teraz chyba.
Niech się zastanowię.
O, myśli, myśli. To teraz, o, wszyscy sobie pomyślimy, bo one nas przeniosą.
Sięga pamięci.
I tak sobie szukamy wygodnego miejsca, tak się kładziemy, jakbyśmy się mieli zaraz, o, położyć spać. O, ja już leżę, a wy? A jak się czasami zasypia z mamą, to można się przytulić do mamy.
O!
A jak się zasypia z tatą, to można się przytulić do taty.
Zośka, kładziesz się? Oprzyj Zosia głowę o mamę. Przytuli się?
Kto chce mieć poduszkę?
A ty się.
I tak sobie myślę, że sobie powiemy, o,
No to proszę, zapraszam na poduszkę. Na ciocię.
każdy o jakiejś szczęśliwej swojej chwili. I ja sobie powiem teraz, że moja szczęśliwa chwila była, jak pojechałam odwiedzić Fridę do Uppsali i tam z nią spędziłam cały weekend, czyli piątek już pojechałam, sobotę i niedzielę i było super.
Kasia, lecisz?
O, i ja sobie o takiej szczęśliwej chwili pomyślałam. I teraz sobie chrapnę 3 razy, o. Podniosę się, wyciągnę i powędruję do drzwi. I tu na was czekam. Kto ma jakąś szczęśliwą chwilę w głowie?
Kasia ma.
Zośka ma szczęśliwą... Kasia ma. Kasia ma szczęśliwą chwilę.
Śniadanko dzisiaj, co Kacha?
Dobre było?
O, jak trzy.
To Kasia chrapnie 3 razy ze mną, o.
Wyciągnie się. I przyjdzie do mnie tu. Chodź, Kasia. Tata też idzie, chodźcie. Zośka, jaką miałaś szczęśliwą chwilę?
Macie?
Też śniadanko, ale musiało wam smakować.
A może wczoraj?
Co było na to śniadanko?
Omlet.
Omlet. No to teraz Zośka chrapie 3 razy. Wyciąga się. Idzie do nas. I Kasia idzie też z powrotem i mamę może zabrać.
A ja też mam szczęśliwą chwilę.
Tak?
Wczoraj wieczorem przyjechali do nas przyjaciele. Z daleka.
Ło, to tak jak ja daleko jechałam do Fridy, ale super.
To chyba chrapnę.
No, to mama chrapie 3 razy. 1, 2, 3 i wyciągnąć się trzeba jeszcze. A mama tak jak taki kociak się wyciąga, fajnie.
Co? Jeszcze. Ale jaką miałaś?
Kto tu jeszcze miał szczęśliwą chwilę? Kto idzie z nami?
Lek przyjechał do ciebie. Szczęśliwą chwilę.
Ala, idziesz z nami? I z mamą? I z Filipkiem?